Dobra, ostatnie przygotowania, myjemy rower, smaruję łańcuch, muszę jeszcze zmienić z tego koła ee, oponę, bo coś zaczęła schodzić. Tutaj cały sprzęt przygotowany. Zaczynamy od butów, buty Northwave, kask Rudego Wing, do tego lecę w okularach Spin Shield, też od Rudego, rzeczy na bieganie, buty Cloud Boom od On Running. Tutaj mam przygotowane żele, salt sticky, pasek Selfisha, okulary do biegania, Cutline od Rudego oczywiście, daszyk Selfisha i zegarek Wahoo Rival. Rower, wiadomo, Canyon, koła Rona, przód, tył, osiemdziesiątki, licznik, Wahoo, Bolt. Tutaj jeszcze strój Princeware, dwuczęściowy, w pełni rozpinany, przydatne jak jest pływanie bez pianek w skinach, kiedy trzeba go zwinąć pod strojem, łatwo się potem zakłada i nie ma niebezpieczeństwa, że coś się stanie z suwakiem.
Swim Skin od Sailfisha, Rebel Pro.
Milos Sowiński de Polonia. Milos, hoy tú ya eres un Ironman.
Cześć wszystkim, jestem kilka dni po zawodach, nagrywam dla Was race recap. No, chciałoby się powiedzieć, co to był za wyścig. Wielkie gratulacje dla Kristiana Blummenfelta za nowy rekord świata, no i oczywiście gratulacje dla Roberta Wilkowieckiego za nowy rekord Polski i złamanie tych ośmiu godzin. Wielkie gratulacje, Wilku, e, bardzo dobry wyścig. Jeśli chodzi o mój wyścig, to zaczęło się od trzech minut straty na pływaniu. No trochę dużo, tym bardziej, że zakładałem, że wyjdę w pierwszej grupie, no ale najwyraźniej to jest mój aktualny poziom i muszę się z tym pogodzić. No czeka mnie dużo pracy na basenie w następnym sezonie, żeby w końcu w tej grupie wyjść. No już po kilkuset metrach czułem, że nie utrzymam czołówki i zostałem w drugiej grupie. No i tempo było dosyć komfortowe, no ale takie powinno być na Ironmanie. Później szybka zmiana i tak roweru jechałem na solo. Czułem, że to będzie długi, samotny wyścig, ale cały czas starałem się motywować i no myśleć pozytywnie. Wiedziałem, że moim kołem ratunkowym może być Michael Weiss, ale jak mnie minął, to nie było opcji, żeby się złapać. Pojechałem za nim kilkanaście sekund i no mój silnik diesla nie pozwolił mi na to, żeby wejść na tak wysokie obroty, a mówimy tu o czterystu watach jazdy w odstępie tych dziesięciu do dwunastu metrach. Pierwszą pętlę jechałem praktycznie sam, dopiero na siedemdziesiątym kilometrze dogoniła mnie większa grupka. No i wtedy poczułem, że wracam do wyścigu, tempo poszło do góry, moc trochę spadła, ale przede wszystkim psychicznie zrobiło mi się lepiej, wiedząc, że mogę podzielić tą pracę z innymi, dodało mi to sporo energii. Współpraca w grupie układała się dobrze razem z Quentinem z Francji i Adamem ze Stanów. Dawaliśmy mocne zmiany. Przez moment goniliśmy tą pierwszą grupę, no niestety w naszej grupie jechało kilka osób, które nie do końca wiedziały, ile to jest dwanaście metrów i jechali dosłownie dwa trzy metry za kimś. Sędziowie też nie do końca chyba znali zasady, bo żaden z tych zawodników nie dostał kary, a jak widziałem na trasie, no to było kilka tych penalty boxów, więc wydawałoby się, że drafting będzie mocno pilnowany, niestety nie był. Z roweru wyszła mi najlepsza średnia ever na Ironmanie, czyli ponad czterdzieści dwa kilometry na godzinę. Pierwsza grupa jechała ponad kilometr na godzinę szybciej. Jak zszedłem z roweru, to od razu poczułem plecy. Pojawiła mi się kontuzja z września, kiedy po przepłynięciu dwudziestu Przejechaniu siedmiuset i przebiegnięciu prawie stu czterdziestu kilometrów miałem bardzo podobne odczucia. Wtedy od razu poszedłem do fizjo i ten ból minął. I jadąc do Almer nie czułem żadnego dyskomfortu. Tutaj no już nie mogłem nic zrobić. Byłem na trasie biegu, nie mogłem <laughs> prosić o żaden masaż, żadną pomoc. Dosłownie każdy krok był no bardzo bolesny. W głowie pozostało mi sobie mówić prawa, lewa, prawa, lewa i po prostu dobiec do mety. Chciałem zejść milion razy, ale wiedziałem, że nie ma takiej opcji. Musiałem skończyć ten wyścig dla was, dla wszystkich osób, które mnie wspierają i we mnie wierzą. Szczerze to czuję się mega wypruty po tym sezonie i czuję, że potrzebuję dłuższej przerwy od mocniejszych treningów. Wiadomo, dalej chcę się ruszać i jakby podtrzymywać tą aktywność fizyczną, ale na pewno do końca roku nic mocniejszego nie będę robił. Przede wszystkim muszę doprowadzić mój organizm do porządku, czyli wyleczyć plecy, zająć się też korekcją mojej postawy. To właśnie przez te różne dysfunkcje wychodzą takie przeciążenia. U mnie akurat lewa strona dużo mocniej pracuje i musi kompensować prawą, która jest mniej rozciągnięta, ma trochę mniej mocy. Więc to jest główne zadanie na najbliższy miesiąc, poprawić to wszystko. W międzyczasie będę szukał nowego trenera. Doszedłem do wniosku, że na dłuższą metę trenowanie samemu po prostu nie ma sensu. Po pewnym czasie przestaje się być obiektywnym i musi być osoba, która na ciebie patrzy i spogląda na ten plan właśnie obiektywnie i odpowiednio dobiera obciążenia, tak żeby zawodnik się nie zajechał. Chcę skupić się też na rozwoju MILO Team i pomóc innym spełniać ich sportowe cele i marzenia. Także jeżeli szukacie trenera na przyszły sezon i chcecie dołączyć do naszej drużyny, serdecznie zapraszam, chętnie pomogę. Dzisiaj to było na tyle. Until next time.